Elektrostatyka. Kondensator płaski o okładkach o powierzchni S, odległych od siebie O D, połączono, podłączono do napięcia U i włożono do niego izolowaną płytę metalową o rozmiarach okładki kondensatora, stykając ją z jedną z okładek. Ile razy zmieniła się energia kondensatora? Wypisujemy dane i proponuję w celu wyjaśnienia pewnych zagadnień popatrzeć, jak to wygląda na rysunkach. Otóż mamy kondensator płaski o dwóch okładkach odległych od siebie O D. Powierzchnia każdej okładki jest równa S. Podłączono do kondensatora źródło napięcia i potencjał dodatni jest, no w moim przypadku, podany na okładkę górną, a potencjał ujemny na okładkę dolną. I teraz włożono do wnętrza kondensatora, stykając z dolną okładką przewodnik. Grubość przewodnika jest równa D pół. Czyli mamy teraz jakiś kondensator z dwiema okładkami, z których jedna jest gruba, a druga nie jest gruba. Ta gruba to przewodnik elektryczności o grubości D dzielone przez dwa. Zauważ taką rzecz, że jeśli patrzymy na dolną okładkę, jest ona teraz gruba, ale to jest przewodnik w odróżnieniu od dielektryka. Jeśli ze źródła jest wprowadzony ładunek ujemny na tę okładkę, a więc elektrony, to pamiętasz chyba, że w przypadku każdego przewodnika naelektryzowanego ładunki gromadzą się na powierzchni. Wewnątrz przewodnika nie ma ładunków swobodnych w odróżnieniu od dielektryka, który się elektryzuje w polu zewnętrznym. Zatem sytuacja wygląda tak, że mamy kondensator płaski z dwiema okładkami różnymi, ta cienka, a ta gruba. Zwróć uwagę na to, że po tym, co powiedziałem, gdy popatrzymy na pojemność kondensatora, na wzór, na pojemność kondensatora, to jest screen z karty wzorów, jaką dostaniesz przystępując do egzaminu maturalnego w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego z fizyki. We wzorze tym na pojemność kondensatora płaskiego nie ma grubości okładek. Jest tylko odległość między okładkami D i jest również powierzchnia okładek. Zatem, gdy tak się przyjrzymy, to mamy tutaj dwie okładki oddalone od siebie o D dzielone przez dwa. Mamy nowy kondensator do którego okładek przyłożono takie same napięcie jak na początku, tylko odległość się zmieniła. Jeśli odległość się zmieniła, to pojemność kondensatora musiała wzrosnąć. I drugi wzór z karty wzorów, wzór na energię naładowanego, naelektryzowanego kondensatora. Wygląda w ten sposób. Zobacz. W obu przypadkach U jest to samo. Takie same. Zmienia się tylko pojemność. Już powiedzieliśmy, że pojemność w drugim przypadku jest większa, bo zmalało D, które występuje w mianowniku. Zatem energia w drugim przypadku będzie większa niż w pierwszym, z tego powodu, że pojemność kondensatora wzrosła. No to przedstawiamy wzorem pojemność, energię naelektryzowanego kondensatora na początku. Przyjmujemy, że kondensator jest próżniowy. W zadaniu nic nie jest powiedziane, że we wnętrzu znajduje się jakiś dielektryk. A po włożeniu przewodnika do kondensatora mamy taką sytuację. Energia teraz końcowa wygląda w ten sposób. Jedna druga się upraszcza i otrzymujemy taki wzór. No to znajdujemy stosunek W zero do W, podstawiamy danych i znajdujemy, że to jest jedna druga, z czego wynika, że W równa się dwa W zero. Znaczy to, że energia kondensatora wzrosła dwukrotnie. Na zakończenie chciałbym zwrócić Waszą uwagę na wzór na pojemność kondensatora płaskiego, jaki występuje na karcie wzorów. Epsilon R razy epsilon zero S dzielone przez D. Epsilon R to stała dielektryczna dielektryka, jaki występuje w kondensatorze. Ponieważ w treści zadania nie jest powiedziane, że jakikolwiek dielektryk występuje, przyjmujemy więc, wydaje się, że w sposób naturalny, że wewnątrz kondensatora znajduje się powietrze. Powietrze pod względem elektrycznym jest prawie że takie same, ma właściwości jak próżnia, a dla próżni stała dielektryczna epsilon R równa się jedności. W związku z tym pojemność C równa się w naszym przypadku epsilon zero S dzielone przez D. I ten, ten wzór na pojemność wstawiamy dwukrotnie w tym miejscu, otrzymując takie właśnie wzory. Pierwszy i drugi.